Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj już trzydziesty czwarty dzień naszej nowenny pompejańskiej, czyli prawie już dwie trzecie pompejanki za nami. No prawie, no jeszcze tam trochę brakuje w takim razie do tych, do tych dwóch trzecich. Jednak muszę się Wam przyznać, że jest mi tak trudno. Każdego dnia to jest naprawdę, dosłownie ja nie przesadzam, to jest walka o to, żeby odmówić wszystkie części różańca. Odmawiam, staram się odmawiać cztery części, czyli też te światła. Nie są konieczne, wystarczy radosne, bolesne i chwalebne. Światła nie są, nie trzeba ich odmawiać, ponieważ kiedy nowenna pompejańska była objawiana, to jeszcze nie było tajemnic światła, jak to już mówiłam wiele razy. No ale jeżeli ktoś chce, to może odmawiać. W każdym razie jest mi tak trudno. Codziennie to jest po prostu walka, dosłownie. Ja jestem tak wykończona odmawianiem tej pompejanki jak nigdy, chociaż intencja jest naprawdę dla mnie bardzo, ale to bardzo ważna. I właśnie z racji tego, że jest tak ważna intencja, że jest mi tak trudno, to wiem, że ta modlitwa przyniesie owoce. A wiecie dlaczego? Bo im trudniejsza modlitwa, tym większe wydaje owoce. Jak zresztą wszystko w życiu. Jeżeli nad czymś się trudzimy, a mimo wszystko nadal to robimy, na przykład pracujemy, uczymy się, jeśli uda nam się to przełamać, własne lenistwo, własne opory, to wtedy wyniki są wielkie. Poza tym wielu świętych, wielu, jak na przykład ksiądz Teodor Sawielewicz z Teobańkologii mówi właśnie o tym, że modlitwa taka pełna trudu, pełna walki z włas-, z własnym lenistwem, własnymi wadami jest naprawdę wspaniała, ponieważ mimo to, mimo to nie poddajemy i modlimy się dalej. Mam tutaj dla Was taki cytat, dwa zdania, trzy, wielkiego maryjnego świętego, świętego Ludwika Grignion Montfort, który powiedział tak. Twój różaniec jest tym wartościowszy, tym więcej przynosi zasług, o ile jest trudniejszy. O tyle jest trudniejszy, o ile mniej przyjemny dla duszy i o ile jest pełen nieszczęsnych muszek i mrówek, które biegając to tu, to tam w naszej wyobraźni, niezależnie od naszej woli, nie pozwalają duszy zakosztować tego, co odmawia jej zaznać spokoju. Tak, myślę, że to jest świetny cytat, bo wiecie co, gdyby odmawianie modlitw było łatwe, proste i przyjemne, to byśmy odmawiali ciągiem po kilka pompejanek nawet każdego dnia. Tak jak seriale na Netflixie, niektórzy sobie urządzają maraton, tak samo moglibyśmy sobie urządzać maraton modlitwy. A tak nie jest, to jest trudne właśnie, dlatego jest to wartościowe. I od razu chciałam też zaznaczyć, będzie taki odcinek specjalny o skrupułach na modlitwie. Skrupuły to są na przykład takie, często piszecie mi, że nie jesteście zadowoleni ze swojej modlitwy, że moglibyście to zrobić lepiej, z większym skupieniem, może sobie dacie spokój z tą modlitwą, a to jest właśnie <laughs> najbardziej znany, najbardziej powszechny podszept szatana. Szczególnie dla perfekcjonistów jest to trudne, pogodzić się z tym, że niestety nasza modlitwa nie jest doskonała.
Ale wiem, na sto procent wiem, że będziemy się modlić doskonale w niebie. Wtedy dopiero. Tutaj na ziemi niestety jest pełno rozproszeń, pełno braku skupienia. To jest normalne. Ja o tym jeszcze będę mówiła. Wiem, że to jest trudne, ale po prostu trwanie na modlitwie jest najważniejsze. Jeżeli nadal trwacie na modlitwie, na Nowennie Pompejańskiej, to gratuluję Wam wytrwałości. Nawet jeżeli przerwaliście, pamiętajcie, że możecie zacząć od nowa. Zawsze można zacząć od nowa, tak jak nowy dzień, nową modlitwę. Jest trudno. Ja swojej pierwszej pompejanki, zresztą kilku pierwszych też nie dokończyłam, więc nawet dla mnie teraz mówię właśnie o tym, że ta modlitwa, ta nowena pompejańska aktualna dwudziestego trzeciego czerwca jest bardzo trudna, a już, a już odmówiłam ich naprawdę dużo. A to wiecie, to po prostu tak jest czasami, że jest trudno. Mam dużo pracy, dużo zajęć. Niemniej jednak trwam na modlitwie, mam nadzieję, że Wy również. Do jutra. Jutro niestety będzie bardzo ciężki temat. Mam nadzieję, że dam radę powiedzieć, ale jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. Szczęść Boże, to na tyle. Do widzenia.